Godzina 6:35, Shibuya. No, dziś lecieć będzie ze mną Tala i to są nasze wszystkie bagaże. Mamy łącznie chyba około 100 kg bagażu. Zdecydowanie zbyt dużo, <laughs> jak na dwie osoby. Coś dzisiaj tak od rana moja twarz jest jakaś niewyraźna. Nie łapie mi ostrości na twarzy. Ja wciąż jestem nieostry. Jest ramen dobry, mówiłem wam. Już nie chce mi się gadać. Nie spałem. Będzie spanko w samolocie. O, nasz samolot nazywa się Franek. O, najlepiej. O. Nie stać mnie na klasę biznes. Nie wiem w ogóle, kogo stać na klasę biznes samoloty. Strasznie drogie są te bilety. Nie opłaca się ich brać, ale klasa premium to taka pomiędzy ekonomia a biznes. I teraz jesteśmy nad ludźmi, tak?
Tak, teraz jesteśmy nad ludźmi i tutaj nie ma półek.
Nad kabiną, okej.
Czekaj, zobacz. Widzisz, tu jest wyłaz.
Okej, no.
To jest droga ewakuacji.
Ale fajne.
I tam jest drugi wyłaz.
A co, i tak się śpi podczas lotu czasem? Można sobie drzemkę zrobić?
Tak, no to... No, nie czasem, zawsze.
Okej.
No.
<laughs>
I tu jest 6 tych wszystkich punktów.
Ale fajnie.
Siema.
A to jest Kala, która pracuje w locie. I mamy tu, o, oprowadzanko. Tak z lotu na lot coraz bardziej rodzinnie mam w tych samolotach z Tokio do Warszawy. Coraz więcej znajomych twarzy zawsze lata. W tym samolocie na przykład profesor Kodzi leci. I Marta, która dawniej pracowała w Instytucie Polskim. No ale teraz przed świętami, nie? To wszyscy zjeżdżają do ojczyzny. Jestem strasznie niewyspany. <laughs> No to jesteśmy na polskiej ziemi. Szybki hotelik i idziemy oglądać nasz nowy dom. Jest ze mną Ewa. No w Polsce pięknie od pierwszych sekund.
Dzień dobry.
No wreszcie. No póki co zgliszcza. To jest, proszę Państwa, powstające biuro Tofu Media. Pierwszy raz tu jestem fizycznie. Widziałem tylko na zdjęciach do tej pory, ponieważ odkąd odebraliśmy lokal, to nie byłem w Polsce.
To jest pokój grupy filmowej Darwin w teorii. Światło się nie zapala, bo <laughs> pracujemy nad tym.
Jeszcze pracujemy nad tym.
O, tej ściany nie będzie i ona będzie budowana jeszcze raz. Będzie wyburzona i zbudowana.
Okay. Czyli tu Marek i Janek sobie będą wymyślać rzeczy.
A tej ściany nie będzie. I to całe będzie montażownią i pewnie w jakiejś części czymś do nagrywania. Ale ogólnie tutaj tak.
Ciekawostka, ten lokal był dawniej przychodnią. <laughs>
Tak właśnie. No i
Tutaj stąd będziemy pozdrawiać tłumy.
tak, to będzie mały przyjeżdżał, będzie machał do gawiedzi.
No, to zobaczymy, jakie tutaj niestworzone cuda będą powstawać w tych wnętrzach. Trzymajcie kciuki. Ładny neonik. Co za designerski obiad nas tutaj wita, mnie wita w Polsce. Idealnie. Na zdrowie.
Myślę, że z mojej strony szłoby ci to lepiej, ale...
Przyjechać, przylecieć do Polski i od razu. Póki co recenzja kraju. Jedzenie bardzo dobre, ale zimno. Przez ostatnie kilka dni w Japonii byłem w szale kupowania różnych prezentów i prezencików. Więc teraz przepakowuję wszystko. Torba smakołyków i torby różnych fajnych gadżetów. Jestem dość dumny z siebie. Hi, hi, hi. Nie mogę pokazać, co jest w prezentach, bo niektóre osoby oglądają filmy i mogą obejrzeć film, zanim dostaną. A jeszcze herbatka, a jeszcze KitKat.
Spoko. Warszawa jest w ogóle strasznie pusta dzisiaj. Nikogo nie ma, wszyscy wyjechali. Ja wyjeżdżam jutro do Krakowa, czyli w Wigilię, i sobie spędzę czas z rodzinką. No i w sumie to tyle, nie? Tak jak mówiłem, robię sobie przerwę teraz, tak jak widzicie. No to życzę wam wszystkiego najlepszego, spędźcie sobie szczęśliwe święta. A przed Sylwestrem to się pewnie jeszcze zobaczymy, więc nie płaczcie. Do zobaczonka, kochani. Wesołych świąt. Mua!